Cześć, siemanko, to ja AKmatiTV, a to jest kolejny odcinek z serii Shakes and Fidget. Więc tak, dzisiaj jesteśmy w grze Shakes and Fidget w świecie szóstym, tak? Wejdziemy sobie do Warty. Wszystko zebraliśmy z Warty pięknie, wejdziemy sobie do gildii, była bitwa gildii. Ale nie wiem, jak to właśnie było. Nie wiem, jest jakaś opcja, żeby obejrzeć? Atak na Mroczni Książę powiódł się, czyli wygraliśmy, tak? Yy, mamy trzech członków dodanych i to jest nasza gildia. Bardzo fajnie się rozrosła. Jestem bardzo zadowolony z tego. Zapraszam was bardzo do gildii. Dobrze, no i przechodzimy sobie w lochy najpierw. I przejdziemy sobie może lochy, proszę. Wygraliśmy pięknie. W postaci mamy ładnie. I brakuje teraz inteligencja czy wytrzymałość? Wytrzymałość sobie weźmiemy. Zobaczymy, czy coś jest fajnego w zbrojowni. Rękawice nie, buty też nie, nie, nie. Mm, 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 nie i nie, dobra, tutaj nic nie ma. I weźmiemy sobie gabinet magii, może w gabinecie coś będzie fajnego. Wytrzymałość znowu, no wytrzymałość sobie weźmiemy. Siły nie potrzebujemy. Zręczność, przepraszam was za jakieś szumy czy coś, ale moja mama coś tam przygotowuje na urodziny siostry, więc bardzo was przepraszam. Tutaj szczęście, siła, wytrzymałość, szczęście, no to sobie weźmiemy, bo na razie nie chcę inwestować właśnie w gabinet magii za bardzo. Więc dobra, przechodzimy sobie na arenkę. Aha, jeszcze do postaci przejdziemy i sobie rozdamy. czterdzieści pięć, pięćdziesiąt, sto i teraz w inteligencję wszystko. Dobrze, więc to będzie tak, wszystko wyglądało. Mhm, to wejdziemy sobie do arenki i w arence zaatakujemy sobie może taki piętnasty poziom tutaj jest. Zobaczymy. Powinniśmy wygrać z nim. Mhm, tak. Mm, może coś w karczmie, takiego krótkiego. To sobie weźmiemy za dwie minutki. No więc tak.
Pod ostatnim odcinkiem była tylko jedna łapka w górę. Co się z wami dzieje? Ja was już nie zachęcam do żadnego łapkowania. Po prostu ten, kto komu się podoba ten film i docenia moją pracę, da mi tą łapkę. A ten, który nie docenia mojej pracy i on myśli sobie, że ja sobie to nagram i od razu wrzucam, to to jest jego. Yy, to to jest jego opinia. Ale ci, co na serio potrafią docenić moją pracę, to niech dadzą tą łapkę w górę. I powstał odcinek, że chcę tytuły piosenek. To piszcie mi jakiś link, czy tam tytuł piosenki, którą mogę dać na pod mój głos, czyli takie jakby w tło taką muzyczkę dać. To bardzo chętnie bym właśnie tak zrobił. No dobra, mam pełną wersję Bandicama, więc bardzo się cieszę. Odcinek powinien wejść w piątek albo w czwartek wieczorem. Zależy, bo będę dzisiaj u siostry na urodzinach i nie wiem, jak to będzie. Ogólnie jeszcze nagram nową serię Online Soccer Manager. To jest gra, którą można zobaczyć na Facebooku, ale ja będę grał na przeglądarce w niej. I myślę, że ona też będzie bardzo fajna. Ja ogólnie kiedyś lubiłem w nią bardzo grać. To jest taka seria poboczna bardziej, ona będzie się pokazywała może mm, raz na tydzień. Coś takiego. Zobaczmy salę chwały. Już nasza pozycja idzie trochę do przodu zawsze, cały czas. I już myślę, że następny odcinek będziemy gdzieś... No gdzieś tak na równi sto tysięcy może. No może. W twierdzy nadal nie mam, bo dwudziestego piątego levela, a zobaczcie naszą gildię. Kuba ma dwudziesty dziewiąty level, bardzo ładnie, a Nordi ma drugi dopiero. A w ogóle co on tu robi? Nordi. Nie, my go wyrzucamy, ja go, nie, ja go nie potrzebuję w ogóle. Dodajemy dopiero czternastego, nie wiem, co on tutaj robi. Przepraszam was, że coś teraz się smaży u mnie w domu. Bardzo was, bardzo was przepraszam. I zobaczcie na tą gildię, ona jest zajebista. Po prostu ona jest tak zajebista, że ja nie wierzę dosłownie. pięćdziesiąt procent premii do P D, wiecie, co to jest? To jest piętnasty level dopiero i zobaczcie, co ja mam. A wiecie, dzięki komu to? Kuba wpłaca po pięćdziesiąt tysięcy, jeszcze dodaję jakiegoś kolegę E U I D i on wpłaca u nas też po pięćdziesiąt i widzicie, co jest teraz. Teraz sobie tak zrobimy. Ja tutaj nic wpłacać nawet nie muszę w tą gildię teraz. Mm, to tak, sobie weźmiemy rozpocznij atak na gildię. Tutaj jest jakiegoś jedenaście członków, to nie, my mamy tylko dwóch. I my chcemy do przodu iść. sto trzydziesty trzeci, weźcie mi, spierdalajcie z tym. Sześciu członków. Nie. E, e. Jezus. Ale tym będę szedł bardziej do przodu, tym są te poziomy wyższe. Może do tyłu coś zrobimy troszeczkę.
No, nasza gildia jest na dwunastotysięcznej pozycji, więc trochę lipka, ale czterech członków, średni poziom sześć, pozycja trzydzieści jeden niżej niż twoja. No zaatakujemy tą gildię tam, walić ją. E, tak. Po bitwie gildii zaczniemy sobie robić prodzik, chociaż nie wiem, o co w tym chodzi. Dobra, jest karczma. Dobra, jeśli jeszcze tak zrobiliśmy, to teraz sobie tak zrobimy. Tutaj pójdziemy, zakręcimy sobie kołem dwa razy. Jedno za darmo i drugie grzybek. P D dostaliśmy, no i zakręcimy sobie za grzybka. No i mamy jakiś przedmiot fajny, chyba zawsze z tego są jakieś dobre przedmioty. Ło, jaka lipa. Weźcie. No więc dobrze, to będzie na tyle w tym odcinku. To będzie na tyle w tym odcinku. Mówiłem, nie zachęcam was do łapek. Ten, kto będzie chciał zostawić tą łapkę, niech zostawi. Ja nie będę jakimś żulem o łapki. Ale to mnie po prostu bardzo zachęca do nagrywania. Więc bardzo zapraszam tam w dół i polecajcie mój kanał. To też jest bardzo fajne, jak ktoś poleci mój kanał, więc to będzie na tyle. Siemka.